Siema, siema, z tej strony ja, Bananek, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie przechodzić tylko takie pączkowe parkury na BlockStarPlanet. Pewnie zapytacie się dlaczego, a dlatego, że dzisiaj jest tłusty czwartek i zdecydowałam, że to jest mega fajny pomysł ogólnie na odcinek. Więc jeżeli Wam się taki odcinek spodoba, no to możecie zostawić łapeczkę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem i zapraszam do oglądania. Swoją drogą możecie też mi lajkować tego skina, dopiero go zrobiłam. Tutaj też możecie te trzy ostatnie, będzie mi naprawdę mega miło. No bo nie ukrywajmy, że BlockStarPlanet ostatnio trochę zrywa zasięgi, ale dobra. I wpisujemy sobie może pączek, pączek może sobie wpisujemy, zobaczymy, co nam tu wyskoczy. Okej, jest taki mega ciekawy parkour, taki pączkowy. Tutaj jest ten klocek właśnie, nie pamiętam, czy on był z Koła Fortuny kiedyś, ale wydaje mi się, że był kiedyś właśnie z Koła Fortuny, więc dobra, lecimy sobie po tym parkurze. Mega mi się w ogóle podoba ten klocek. On jest taki w sumie różowy, ja tak w sumie lubię różowy, nie mogę powiedzieć, że nie lubię, ale tak lubię w takich właśnie dodatkach, nie też tak przesadnio. No a tłusty czwartek kojarzy mi się właśnie z takimi pączkami różowymi, właśnie dosłownie tak jak tu jest ten klocek, o takimi właśnie mi się kojarzy. Możecie się podzielić w komentarzu, ile pączków w ogóle dzisiaj zjedliście, jeszcze w ogóle zero, bo nagrałam to o godzinie 10, no w sumie prawie 11, a jak to wstałam, to pewnie jakoś po południu, no bo jeszcze to muszę zmontować, ale właśnie możecie mi dać znać, ile zjedliście pączków. Ja właśnie jeszcze nie zjadłam, ale mam plan może dzisiaj z dwa zjeść, także no ja więcej nie upchnę. Niestety, niestety, ale wiem, że niektórzy to potrafią z 20 zjeść dosłownie. To jest dla mnie szok dosłownie, ale ja nie mogę w ogóle na serio, podzielcie się, bo jestem mega ciekawa, czy to jest naprawdę prawda, że 20 jedzą, czy raczej nie, ale to jest w ogóle serio moim zdaniem to jest prawie niemożliwe. Dobra, lecimy sobie na ten portal. Aha. No dobra, to do tego sobie lecimy, okej. Tutaj to jest taki mega cukierkowy parkour i tak tematycznie do dzisiejszego odcinka bym powiedziała. Dobra, i co ja mam teraz zrobić? Bo chwila. Tutaj nie. Aha, chyba tutaj po prostu, no tak. To jest taki mega właśnie cukierkowy parkour. W ogóle mi się mega podoba ten pudrowy róż. Znaczy nie jest to mój ulubiony kolor, bo mój ulubiony kolor to jest taki jak taki ciemny niebieski, taki jak mam kanał. Ale różowy też jest jakby spoko. Tutaj napiszę nagrywam pozdro. Nagrywam pozdro. No i co? Lecimy sobie do mety. Przeszliśmy sobie ten parkour. Prawie 10 tysięcy expa, więc lecimy sobie na następny. Może wpiszemy sobie po prostu tłusty czwartek, może nam coś wyskoczy. Okej, jakiś parkour co miałem 6 lat temu, więc lecimy sobie. Tu jest jakiś ukryty pączek. Okej, i tu jest żółty klucz, więc dobrze, że się tutaj wróciłam. Więc lecimy sobie po tym parkurze. Ogólnie to mogę wam jeszcze powiedzieć, że niedługo też się pojawi taki film na kanale też z parkurów.
I kiedyś coś takiego nagrywał Mikalo, właśnie to, co mam plan nagrać, ja oczywiście tam go oznaczę w opisie i powiem na odcinku, że właśnie się inspiruje. No bo Mikalo ma takie fajne filmy, jakby wydaje mi się, że contentem tak najbardziej mi się podoba to, co on nagrywa. Kamlux też fajne filmy nagrywał i Marbob też. W sumie ja nie umiem pojąć tego, że Marbob już nie nagrywa. To jest dla mnie naprawdę nie do pojęcia, naprawdę. To jest dla mnie naprawdę niezrozumiałe, jakby kiedy, jak, gdzie, nie wiem. Ale po prostu serio, mi się zawsze kojarzyło, że właśnie Mikalo i Marbob to tak nagrywali, a właśnie teraz Marbob nie nagrywa. Nie, no ja w ogóle jeszcze się z tym nie pogodziłam do tej pory. Ja nie mogę. Okej, przeszliśmy sobie ten parkour, więc lecimy sobie na jakiś następny. I jeżeli chcecie dla mnie robić parkury, to wiem, że trochę wcześniej, ale możecie robić takie parkury dla bananka Wielkanoc. Może dla bananka Wielka... Dla bananka Wielkanocnego, czy dla bananka... Może po prostu dla bananka Wielkanoc. Jeżeli chcecie się pojawić na odcinku, musicie mnie subskrybować, oczywiście, bo jeżeli mnie nie subskrybujecie, no to nie przejdę waszego parkura. No i po prostu musicie nazwać parkour dla bananka Wielkanoc i wtedy przejdę w ten parkour właśnie jako taki wielkanocny konkurs. Więc wydaje mi się, że właśnie spoko mam pomysł. No dobra, to lecimy sobie może na taki parkour. Dobra, lecimy sobie na ten parkour. Ogólnie ostatnio mam właśnie fajne pomysły, co nagrywać, więc cieszę się, bo jakoś tak nigdy nie miałam takiej weny jak teraz i teraz po prostu wiem, co nagrywać i tak dalej, więc się cieszę. O, i w ogóle zapomniałam o istnieniu tego klocka. To jest taki torcik, też taki na tłusty czwartek, znaczy no, na tłusty czwartek to się pączki. Ale taki torcik też jest taki tematyczny moim zdaniem. Tutaj na przykład są takie gwiazdki, które ja nie rozumiem. No bo w sumie one nie są takie jakieś pączkowe. No ale dobra, uznajmy, że jest takie, wiecie, takie cukierkowe, więc no, więc lecimy. Aha. Więc lecimy sobie po tym parkurze, nie wiem jak ja tam zginęłam, tam chyba była lawa, ale myślałam, że właśnie nie ma tej lawy tam. Zdziwiłam się, powiem wam, więc lecimy sobie z tym parkurem. Więc właśnie możecie mi dać znać, ile pączków dzisiaj zjedliście. Ja obstawiam, że maksymalnie zjem 3, ale to tak dosłownie maksymalnie, już więcej nie upchnę. Tutaj napiszę, nagrywam, pozdro, więc sobie lecimy. Właśnie Ciemny Łotr to jest mój taki fan, co zawsze jest na odcinkach, więc no to jest ogólnie mega miłe, jak na przykład wbijacie za mną, jak nagrywam. To jest takie mega przyjemne. Ja wiem, że nie zawsze odpisuję na poczcie i tak dalej, ale po prostu... Nie, dobra, wychodzę z tego parkura, bo nie wiem, gdzie tu jest kluczyk, ale dobra, wychodzimy. No i to jest po prostu takie miłe, jak wbijacie za mną, to jest takie family friendly. Pączek versus walizka. Nie wiem, co ma jedno do drugiego, ale lecimy sobie na ten parkour. Przyjemny się wydaje, przyjemny, nie powiem. W ogóle to teraz sobie tak przypomnę, w ogóle ja czuję już taki vibe Wielkanocy. Nie wiem jak wy, ale czuję taki vibe Wielkanocy i mam...
Co? I mam plan właśnie nagrywać takie... No co, jak ja tu ginę, kurde? I mam plan właśnie nagrywać takie wielkanocne parkurki, więc jeżeli chcecie właśnie robić, to tutaj wam się wyświetla nazwa, pod jaką nazwą robić dla mnie te parkurki. Moim zdaniem to jest mega fajny ten, tylko właśnie musicie mnie subskrybować. No jak to jest? No tak, napiszę tak. Napisałam talk, ale okej. Więc lecimy sobie w ten parkour, że ja nie wiem, jak ja tu ginę. Pomijam sobie to, bo tu się da pominąć. Więc sobie pomijamy to, lecimy sobie. Mega fajny parkour, mi się ogólnie bardzo podoba. No nie, no to są chyba jakieś żarty. Gdzie tu jest klucz? Czy to się da przejść? Nie, dobra, ja lecę na następny parkour. Okej, słuchajcie, no to lecimy na ostatni parkour w dzisiejszym odcineczku. Może po prostu pączek na taki parkour, zobaczymy. O, dobra, mega fajny parkour, taki dosyć długi. A ja właśnie lubię takie parkoury, jeżeli właśnie chcecie takie wielkanocne parkury dla mnie zrobić, to dam wam taką podpowiedź, że ja lubię takie długie parkury, coś typu właśnie to jest tutaj, ale też możecie nie korzystać z prefabrykatów, tylko tak coś od siebie zrobić, to też jest mega fajne. Ale słuchajcie, ja się ucieszę z każdego parkura, nawet jak jakiś parkour będzie, nie wiem, tak mega na szybko, albo nie wiem. Ja się naprawdę ucieszę, więc możecie nawet robić mega na szybko, więc no. No i jeszcze zapomniałam powiedzieć, że w sumie te osoby, które dla mnie zrobią parkour, to dostaną ode mnie uśmiech z głównego konta. A jeżeli będą jakieś fajne parkury, to może nawet dodam do znajomych. Powiem wam, że trudny ten parkour, dużo jest lawy. Ale dobra, lecimy sobie, bo widzicie, tutaj to jest mega ciężkie moim zdaniem. Lecimy sobie i tutaj trzeba jakoś zrobić w ten sposób. Ej, ciężkie, ciężkie. I w ogóle w wiosnę też będą się pojawiać mega fajne odcinki. W lato też na pewno coś z łowienia ryb się pojawi na 100%. Bo na razie było Fishing Planet, ale no wiecie, to nie jest to samo jednak. Ej, jak ja tu ginę? Co jest? Okej, kochani, jeżeli teraz zginę, to po prostu wychodzimy z tego parkura, bo nie wiem w sumie, jak go przejść. Wydaje mi się, że on nie ma oceny, więc może być różnie. Nie wiem, jak ja tam... Kurde! Nie, no w ogóle nie wiem, jak ja tam nie zginęłam. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz przechodzę ten... Okej, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli wam się taki odcinek spodobał, no to możecie zostawić łapeczkę w górę z suba i do następnego odcinka i on będzie też coś z parkurami i właśnie możecie dla mnie robić te parkury pod nazwą Dla Bananka Wielkanoc, właśnie w ten sposób. Więc dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, no i cześć!